Stare powiedzenie armii niemieckiej mówi: Erst kommt das Fressen und dann kommt die Moral. Co w wolnym tłumaczeniu znaczy najpierw jedzenie, potem moralność. Dlatego dziś, pierwszy raz na tym kanale, kanale o tematyce historycznej, będziemy gotować. Ale żeby nie było, że, cza- że cały czas coś związanego z Niemcami, z armią niemiecką, wyjątkowo zagłębimy się w kuchnię rosyjską. Makarony po-fłocki. Serdecznie zapraszam. Dobrze, zanim cokolwiek się zdarzy, <laughs> zaznaczam, że dzisiaj może zdarzyć się wszystko. Opowiem mniej więcej składniki i sposób przygotowania. Makaron należy ugotować w osolonej wodzie, no jak każdy makaron, a w międzyczasie usmażyć na patelni mięso mielone wraz dla smaku z pokrojoną w kostkę cebulą. Ugotowany do miękkości makaron odcedza się i miesza z usmażonym mięsem mielonym oraz cebulą. Po czym doprawia się do smaku solą, pieprzem, ewentualnie odrobiną cukru. No i tą to podaną potrawę należy podawać na gorąco. Proszę Państwa, mamy pierwszy zwrot akcji w naszym dzisiejszym gotowaniu. Okazało się, że mam nierozmrożony makaron. To znaczy makaron, mięso mielone. Więc już, już, już jest tak, tak zwanie grubo, już się robi zabawnie. No i na, że tak powiem, dobry początek, jak będziemy czekać, no to powiem Państwu historię tego makaronu. No dobra, no to od początku. Makaron po-fłocki, zwany również makaronem po marynarsku, to danie kuchni rosyjskiej. No i to nie ulega niczej, myślę, wątpliwości. Serwowany był głównie na okrętach, na radzieckich okrętach, na w flocie czarnomorskiej i nie tylko. Legenda głosi, że był on głównie serwowany po jakichś tam zwycięskich bitwach lub też po udanych manewrach. No ogólnie kiedy ci marynarze na tych okrętach się spisywali, no to zdaniem tych oficerów, rozkazem tych oficerów w kuchniach gotowano ten makaron, makaron z mięsem. No i ci żeby marynarze byli zadowoleni. Raz podobno był jakiś dym, że yy, Nie dano tym marynarzom tego makaronu, oni tam się strasznie wkurzyli, był bunt, był ostry gnój, ale koniec końców można powiedzieć, że to się dobrze skończyło. No i tak można powiedzieć, że legenda tego makaronu, legenda mówi, że on był używany jeszcze przed drugą wojną światową, był gotowany i konsumowany, ale tak prawdziwa legenda, mit taki urósł to wszystko do takiego stopnia w trakcie Wielkiej Wojny Ojczyźnianej, czyli w trakcie drugiej wojny światowej, gdzie właśnie flota czarnomorska się nim zajadała, aż im się uszy trzęsły. Bo po wojnie, po drugiej wojnie światowej, makaron ten trafił, no, z, jakby to powiedzieć, z armii trafił do cywila, gdzie jedzono go na stołówkach w przedszkolach, w szkołach podstawowych, w zakładach pracy, w kantynach wojskowych. No żarli to wszędzie, gdzie tylko można było. Oficjalnie to chyba trafiło do rosyjskich książek kucharskich w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym. No i wtedy to już był wysyp, że nawet w domach to gotowano. Dlaczego to było takie popularne? Tanie. To było przede wszystkim tanie. Składniki były łatwe do zdobycia, no bo mięso mielone można było zastąpić tuszonką. No makaron, no to jak makaron. Więc było to tanie, w miarę łatwe do przygotowania. Nie było tak czasochłonne jak inne takie potrawy makarono-mięsne, bo też były takie w kuchni rosyjskiej. Więc no mówię, trafiało to na stoły w szkołach i zakładach pracy, no bo nie potrzebowali dużo pieniędzy, żeby coś takiego ugotować dzieciakom oraz pracownikom. Trafiało to do domach, w różnych stołówkach studenckich, no bo wiadomo, każdy to sobie, można powiedzieć, że każdy mógł to sobie zrobić. Dlatego dzisiaj ja to też zrobię dla was. Do kuchni polskiej można powiedzieć, że oficjalnie do książek kucharskich trafił do, trafił w latach osiemdziesiątych, ale nie mówię, że to jest pewniak, bo niektórzy mogą się kłócić, że już był wcześniej. No i można powiedzieć, że w Rosji on do dzisiaj się cieszy taką, taką stabilną pozycją, cały czas jest znany i lubiany. No, to myślę tyle z takiej historii. Więc widzimy się za chwilę, jak już się mięso rozmrozi i już typowo na gotowaniu. Witam ponownie po przerwie. Oto pierwszy punkt, nie licząc oczywiście zamrożonego mięsa, które już się odmroziło, rozmroziło, jakoś tak. To będzie ugotowanie makaronu. To, to będzie dobre.
Makaron powoli nam się gotuje, a teraz zajmiemy się resztą składników, czyli no mięsem w dalszej kolejności, ale na razie cebulą. Dlatego obecne będą raczej moje ręce niż moja jakże piękna twarz. No, zajmiemy się po prostu pokrojeniem w kostkę. O, pies już człapie. Ja jak już nie jestem fanem cebuli, dlatego tak skromnie jej sobie nakroję. Tak, żeby nie było z nią żadnych problemów. Tak, ciach, ciach. Potem jak już sobie ją pokroję i mięsem też się zajmę, to po prostu ją wtedy tylko na patelnię i wiecie Państwo, szybko podsmażyć, pych, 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 rach, ciach, ciach i dodać do ugotowanego makaronu i będzie danie, aż się patrzy. Całą rodzinę tym wykarmię. Jak wróci. Dobra. No, myślę, że tyle w zupełności starczy. No, na wszelki wypadek ją sobie jeszcze troszkę drobniej pokroję. Niektórzy mówią, że cebula jest jakaś dobra, zdrowa. No ja tam nie wierzę w jakieś tam bzdury. Dobra. No to mamy cebulę pięknie pokrojoną. Houston, kolejny problem. Niestety nie oszacowaliśmy, że tyle makaronu nam wyjdzie. <laughs> Wyszło go dużo. Wyszło go bardzo dużo. W całej kuchni unosi się zapach cebuli oraz ugotowanego makaronu. Nie wiem, co jest bardziej dręczące, cebula czy sam makaron. Pies, jak myślisz? Oj. Chyba cebula mi spadła. Spójrzcie, jaki bajeczny widok. O, tutaj zamieszamy. O. O i o, tak. Dobra, następna przebitka, jak już mięso będzie na patelni. Nie było chyba do końca rozmrożone. Zaczęło puszczać takie dziwne soki. Sami spójrzcie, widzicie tą wodę? Pies, jak myślisz, co to może być? Też tak uważam. No, przynajmniej jest, jest, jest ciekawie, jest przygoda. O kurde! Tak powinno wyglądać przyrządzone dokładnie według mojego przepisu danie. Najbardziej boję się tego, że się właśnie narobiłem jak idiota, to wcale nie będzie takie dobre. Pies, jak myślisz? No, też się boję. No proszę Państwa, teraz e, <clears throat> punkt programu, czyli będę się tym zajadał. No i sprawdzimy, czy to faktycznie jest takie złe.
No nawet nie jest takie złe. Pies kręci się jak smród po gaciach. Jeśli posłuchaliście tego przepisu, poświęciliście na jeszcze nie wiem ile czasu z tego wyjdzie, ale jeżeli poświęciliście swój czas na obejrzenie tego i przygotowanie tego dania według tego poradnika, to teraz będziecie mogli obejrzeć swój ulubiony film radzieckiej kinematografii, który będzie równie średni jak ten makaron. Smacznego!